Czujesz? Jak miło. Wesołych świąt. Ta sama plastikowa choinka, tak? Tylko spójrz. Co za szczęście. To nie jest szklanka piwa, to wazon. Co się dzieje? Mamy początkową fazę trzęsienia ziemi. Trzeba natychmiast wydać wezwanie do ewakuacji. Mówimy o pięciuset kilometrach sześciennych skał. To odpowiednik Manhattanu. Jeśli to wpadnie do morza, powstanie tsunami. Dzwoń do kontroli lotów. To może być największa katastrofa naturalna, z jaką ludzkość miała do czynienia.
Dette vil i så fall være den største naturkatastrofen som menneskeheten.
Muszę wiedzieć, czy ta kobieta to moja córka. Mówimy o ostrzeżeniu przed tsunami, które dotknie miliony ludzi.
Øygruppa står i fare for å bli fullstendig ødelagt.
Wyspy Kanaryjskie zostaną całkowicie zniszczone. Co to jest?
And there just aren't enough
Na La Palmie nie ma dość łodzi, żeby przewieźć wszystkich na Teneryfę.
in La Palma to get everyone to
Jeg og Tobias, vi skal finne på noe.
Tobias i ja coś wymyślimy. Jeśli samolot nie wystartuje, wszyscy zginiemy. Fala nadchodzi.